Tu ksiądz Albert. Ja dzwonię w sprawie egzorcyzmów.
Tak?
Pani zgłaszała opętanie.
Nie, ja nie zgłaszałam żadne pytanie.
Nie, nie pytanie, opętanie. Że ponoć tam kogoś u was w domu demon posiadł. Ja właśnie teraz przyjadę do was, bo jadę już z Biblią i tak dalej, żeby wypędzić diabła.
Ach, to niemożliwie.
Nie macie problemów tam z jakimiś, bo ja jadę,
Nie, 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 my nie mamy nic.
ale ja jadę w sprawie egzorcyzmów do pani teraz już.
Nie, dziękuję, dziękuję bardzo.
Jestem księdzem Albertem z Kościoła Franciszkańskiego.
Dziękuję bardzo.
Ale ja będę u pani za chwilę, tak czy inaczej. Bo takie mieliśmy zgłoszenie, że trzeba wypędzić szatana z czyjejś duszy.
Dziękuję bardzo.
To nie wypędzać go?
Nie, nie trzeba, nie trzeba. Jesteśmy tutaj sami.
Ale, no ale co, nikogo, nic się nikomu nie dzieje, bo ja słyszałem, takie mieliśmy zgłoszenie w parafii.
Nic, nic, nic. Nie, nic. Nic się nie dzieje u nas.
A może jednak to ja przyjadę i sprawdzę to.
Nie, nie trzeba. Nie trzeba.
No ale ja już jadę taksówką i tak jedziemy już do państwa.
Nie trzeba.
Co?
Nie trzeba.
Jak nie trzeba, jak trzeba.
Nas tu jest dużo przecież.
A może to, a może nie wiem, może to u sąsiadki tam było. Bo ponoć słyszałem, że demon posiadł duszę tego człowieka.
Nie. Dali.
Ja mam wypędzić szatana z jego duszy.
Dziękuję bardzo.